Stadionowe trybuny zapełniają się. Dziś zobaczymy mecz, który znakomicie się zapowiada. Emocji nie powinno nam zabraknąć. Raków Częstochowa zmierzy się z Legią Warszawa w tym arcyciekawym meczu. Witamy Państwa serdecznie. Szykuje nam się tu wieczór pełen piłkarskich emocji. Pierwszy gwizdek powinien zabrzmieć już za chwilę. Pracować będą dziś dla Państwa Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Cieszymy się, że spędzimy razem najbliższe półtorej godziny. Nasza Ekstraklasa ma swój niezaprzeczalny urok i koloryt. Więc zapraszamy. Raków Częstochowa zmierzy się z warszawską Legią.
Tomku, przedmeczowe analizy i prognozy można snuć bez końca, ale najważniejsze jest zawsze to, co wydarzy się już na boisku. Tak więc oglądajmy.
Zdecydowane wejście bez faulu. Może teraz dobrze dograć do partnerów. O, właśnie tak, trzeba grać z obrońcami. To powinien być gol! Nie wierzę własnym oczom, nie ma gola!
Jaka jest szansa obrony strzału z tak bliska, niemal zerowa, a jednak widzieliśmy to przed chwilą.
Podejście wyżej, odbiór. Klasyka nowoczesnego pressingu. Nie dają mu grać. Trudno z góry przesądzać, który z piłkarzy indywidualną akcją rozstrzygnie losy spotkania, ale na pewno sporo możemy się spodziewać właśnie po tym zawodniku.
No, teraz zrobiło się groźnie.
Proszę Państwa, otwiera wynik spotkania. Teraz pytanie, jak odpowie przeciwna drużyna?
Doskonale poradził sobie z defensorem, któremu ta sytuacja będzie się śnić po nocach. Gdy piłka trafiła do strefy zagrożenia, mogliśmy być pewni, że padnie bramka. Świetny finisz.
No to mamy jeden do zera. Freeman wychodzi na pozycję. Oj, ale to teraz zawalił. Sytuacja sam na sam z bramkarzem. Powinien sobie poradzić, a tak pudłuje.
Chciał uderzyć silnie, zapomniał o precyzji.
Odebrał tę piłkę jak na treningu.
No i po zagrożeniu, dobry odbiór. Raków Częstochowa teraz napiera. Ładny dribbling, zawodnik idzie dalej. A teraz? I mamy gola! Tak, mają teraz dwa gole przewagi. Rywal jest w bardzo trudnej sytuacji.
Popatrzmy raz jeszcze na powtórkę gola. Z łatwością ogrywa tam obronę. Można to było rozwiązać na kilka sposobów, ale szybka analiza sytuacji pomogła podjąć decyzję. Uderza bardzo mocno i takiej bomby nie dało się po prostu obronić.
I co? Strata wojskowych. Arbiter przyznaje rzut wolny na korzyść warszawskiej Legii. Nie, jak się goni wynik, to nie można marnować takich sytuacji.
Tak, a była to świetna okazja, by wrócić do gry.
Papanikolaou. I akcja zastopowana. Wjeżdża jak w masło. Uff, ale wysoko. Gołębie na dachu ewidentnie w niebezpieczeństwie, ale zagrożenia bramkowego brak.
No tak, trudno powiedzieć, że było blisko. Nie można się odchylać przy strzale o tej sile, bo potem wygląda to tak, jak na załączonym obrazku.
Teraz pełna kontrola sytuacji na ugranie kilku minut. Arsenić. Papanikolaou. Kowaczewicz. Jeszcze około minuty doliczonego czasu gry przed nami. Gwizdek sędziego i koniec pierwszej odsłony spotkania. Usłyszymy się za kwadrans. Zmiana stron i rozpoczynamy drugą połowę meczu. Ściąga na siebie uwagę całej obrony. Dobrze to broni bramkarz. Wyjaśniona sytuacja. Ivi Lopez. Ładny odbiór. Jak rozprowadzi ten atak? Koledzy sygnalizują swe pozycje. Optymistycznie podszedł do tego strzału. No nie napracował się tutaj przy tym strzale bramkarz.
Zawodnik Rakowa faulowany, ale sędzia nie przerywa gry. No ale jednak nie było tutaj korzyści. Mamy gwizdek. Ależ okazja teraz! Jest, proszę Państwa! Trzecia bramka w jego wykonaniu! Jest dzisiaj nie do zatrzymania!
I jest powtórka. Kolejny raz umieszcza piłkę w siatce. Robi to dziś z ogromną łatwością. W pełni zasłużony hat-trick, którym udowadnia swoją wyśmienitą dyspozycję strzelecką. Aż miło patrzeć.
Piłkę przechwytują rywale. Uwaga, udany przechwyt teraz. Dobrze teraz przeszkodził. Josué. Może być gorąco pod bramką. Skuteczny odbiór na połowie rywala. Proszę Państwa, kolejna bramka! Odjeżdżają na cztery gole. To się nazywa deklasacja.
Popatrzmy ponownie. Jeśli ktoś pozwala sobie zabrać piłkę niedaleko własnej bramki, to prosi się o kłopoty. I tak właśnie było w tym przypadku.
I po tej bramce jest cztery zero. Uwaga, strzał w kierunku bramki i udana interwencja. Zmiana w zespole Rakowa. Głęboko w pole karne zagrywa. Wybija piłkę z linii bramkowej. Tak, bramka! Ależ teraz się złożył! Fantastyczne uderzenie! Proszę Państwa, musimy to zobaczyć raz jeszcze w powtórce. Obecny wynik cztery jeden. Zoran Arsenić. Kowaczewicz. Powolutku. Ja do ciebie, ty do mnie. Tak można w tej chwili określić ich grę, czy raczej utrzymywanie się przy piłce w końcowych minutach. Adnan Kowaczewicz. Przy takim prowadzeniu możemy już chyba z czystym sumieniem powiedzieć, że ten mecz wygrają gospodarze.
Co tu dużo mówić, oglądamy w ich wykonaniu fantastyczny mecz i aż szkoda, że on się już kończy, bo taki koncert piłkarskiego kunsztu okraszony tyloma bramkami chciałoby się oglądać jeszcze długo.
Zoran Arsenić. Arsenić. Dwie minuty doliczonego czasu, by jeszcze przycisnąć i ewentualnie zmienić wynik. Sędzia gwizdże po raz ostatni. Zespół gospodarzy wygrywa ten mecz.
No, przekonujące, pewne zwycięstwo odnotowują teraz w lidze. Świetnie się zespół prezentował przez całe to spotkanie i zasłużył na trzy punkty.